Ten mężczyzna spędził czterysta trzydzieści osiem dni na otwartym oceanie bez zapasów jedzenia i wody pitnej. Jak mu się to udało? Czy w ogóle mu się udało? No cóż, usiądźcie wygodnie, bo to jest przerażające. José Salvador Alvarenga, który był co najmniej tak samo doświadczony jak on sam. Ale tego dnia jego przyjaciel z nieznanych przyczyn nie mógł przyjść na zmianę. José nie chciał rzucić pracy, ale samodzielne łowienie rekinów też go nie interesowało. Zapytał więc kierownictwo, który z innych rybaków firmy mógłby mu towarzyszyć. Okazało się jednak, że nikt. No, prawie nikt. Nie chodziło o to, że w zespole jakoś źle odnosili się do José czy coś takiego. Po prostu tego dnia wolny był tylko bardzo niedoświadczony młodzieniec, dwudziestotrzyletni Ezekiel Cordoba. Trochę się wahając, José zgodził się i siedemnastego listopada dwa tysiące dwunastego roku roku wszedł na zmianę razem z Ezekielem. Tego dnia wyruszyli z wioski Costa Azul w Meksyku, odpływając od brzegu na sto dwadzieścia kilometrów. Ważne, żebyście zrozumieli, że na sto dwadzieścia kilometrów od brzegu wypłynęli na małej siedemmetrowej łódce, która nie miała dachu ani nawet żadnej kabiny, żeby się schować w razie czego przed słońcem. A z wyposażenia technicznego na pokładzie była tylko radiostacja do łączności z lądem oraz lodówka do przechowywania ryb. A ważne, mieli też nóż. Początkowo wszystko układało się pomyślnie, jak to zazwyczaj bywa w takich historiach. Mężczyźni ledwo nadążali z wyciąganiem nowego połowu. Wkrótce jednak pogoda gwałtownie się zmieniła. Nie na lepsze. Rybacy zrozumieli, że zbliża się niezwykły deszcz, lecz prawdziwy sztorm. Ale mimo to po prostu kontynuowali łowienie ryb. Chcieli zarobić więcej i myśleli, że zdążą uciec, zanim dopadnie ich sztorm. Ale wszystko zmieniało się zbyt szybko. W pewnym momencie José i Ezekiel zrozumieli, że nie mają już dokąd uciekać. Byli w samym środku sztormu, ale nie panikowali. Trzymali się, wierząc, że wkrótce wszystko się skończy. Parę godzin wytrzymają i już będą wracać do domu, z ogromnym połowem. Ale sztorm tylko nabierał na sile i ostatecznie trwał sto dwadzieścia godzin. To znaczy, że mężczyzn kołysało na potężnych falach przez całe pięć dni. W tym czasie oczywiście próbowali wydostać się ze sztormu i nawet wyrzucili z powrotem do oceanu około pół tony ryb, które wcześniej złowili. Łódź była zbyt ciężka, by jej mały silnik mógł wyrwać mężczyzn z objęć żywiołu. Dlatego robili wszystko, aby zmniejszyć jego wagę. W panice wyrzucili też za burtę część swojego ekwipunku, ale to i tak nie uratowało motorówki. Nie mogąc już dłużej walczyć z żywiołem, po prostu zgasła i nie chciała się już włączyć. José miał krótkofalówkę i oczywiście z niej skorzystał. Nawiązał kontakt z przełożonym i poprosił, żeby wysłał kogoś na pomoc. Po tym bateria w krótkofalówce padła. Wysłano grupę ratunkową, ale po dwóch dniach poszukiwań w dość trudnych warunkach nie udało się znaleźć żadnych śladów José i Ezechiela.
Cóż, to nie jest dziwne. Raczej ratownicy nie mogli się domyślić, że małą łódkę zniósł prąd aż czterysta pięćdziesiąt kilometrów od linii brzegowej na otwarty ocean. A ponieważ rybacy przestali się zgłaszać, po kilku dniach akcja ratunkowa została zakończona. Rybołówstwo wydaje się być powiązane z branżą informatyka, a więc José i Ezekiel znaleźli się pośrodku Oceanu Spokojnego, bez środków łączności i możliwości sterowania łodzią. Nie mieli wioseł ani kotwicy, by zatrzymać się w miejscu. Tak więc po zakończeniu burzy wiatr nadal pchał ich w głąb oceanu. To był szósty dzień od momentu, gdy mężczyźni odpłynęli od brzegu i praktycznie wszystkie zapasy jedzenia, które zabrali ze sobą na trzydziestogodzinną, jak myśleli, podróż, już zostały zjedzone. Zrozumiawszy, że na ratunek mogą czekać długo, bardzo długo, rybacy, aby nie umrzeć z głodu, zaczęli łowić małe ryby i ptaki, które jedli na surowo. Aby ugasić pragnienie, zbierali deszczówkę do plastikowych butelek, które wyłowili z wody. Ale nie wyrzucajcie butelek do wody. A czasem pili krew żółwi albo właściwie mocz. Każdego dnia mieli nadzieję, że właśnie dziś ktoś ich uratuje, ktoś do nich dopłynie, albo oni dopłyną do jakiejś wysepki. Ale nic się nie zmieniało. Za burtą łodzi był tylko nieskończony ocean, a jeden dzień zastępował kolejny, przechodząc w tygodnie, miesiące. Nie było im wesoło. Według słów Jose, mniej więcej po czterech miesiącach od utraty kontaktu ze światem zewnętrznym, jego młody towarzysz stracił ostatnią rzecz, która go ratowała przez cały ten czas – nadzieję. Z każdym dniem Ezekiel coraz bardziej wpadał w depresję, a poza tym czuł się źle fizycznie z powodu ciągłego spożywania wyłącznie surowego jedzenia. Bolał go brzuch, czuł się źle, chociaż swoją drogą Jose znosił wszystko w miarę dobrze. Tak czy inaczej, w końcu Ezekiel podjął decyzję, żeby w ogóle nic nie jeść. Zrozumiał, że to oznacza tylko jedno – śmierć, ale po prostu już nie chciał walczyć. Przed śmiercią wziął od Jose słowo, żeby ten nie jadł jego ciała. Przez pierwsze kilka dni po tym, jak Ezekiel zasnął na zawsze, Jose kontynuował swoją wędrówkę, a właściwie dryfował z jego ciałem. Co więcej, nawet z nim rozmawiał. Jakby to dziwnie nie brzmiało, Jose nie chciał zostać naprawdę sam. Jak możecie się domyślić, na pokładzie łodzi panowała niezbyt sprzyjająca atmosfera dla zdrowia psychicznego każdego człowieka. Jose nie był wyjątkiem i nawet myślał o śmierci. Ale jednak tego nie zrobił. Powiedział, że uratowała go wiara w Boga i strach przed piekłem. Mniej więcej po tygodniu Jose odebrał ciało byłego przyjaciela. Zrozumiał, że jeśli zostanie w jego towarzystwie dłużej, po prostu straci rozum. Od tego momentu został sam w łodzi i dalej dryfował po oceanie. Ale czy przez cały ten czas nikt nie przepływał obok jego łodzi?
Przepływali. Przez następne sześć miesięcy dryfowania po oceanie José widział wiele transoceanicznych kontenerowców, ale po prostu nie mógł dać żadnych znaków o pomoc. No, takich, które byłyby zauważone. Krzyczał, machał rękami, ale to wszystko oczywiście było na próżno. Pewnego razu obok niego przepływał statek towarowy, na którym było czterech mężczyzn i byli wystarczająco blisko, żeby go zauważyć. I oni go zauważyli, ale po prostu popłynęli dalej? José było to bardzo poruszające, w najgorszym tego słowa znaczeniu, ale mimo wszystko starał się nie tracić nadziei i kontynuował swoją podróż na maleńkiej łódce przez ogromny ocean. Ale bądźmy szczerzy, nie miał zbyt wielkiego wyboru. Mężczyzna śledził upływ czasu, obserwując fazy księżyca. I kiedy naliczył piętnasty cykl księżyca, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Zobaczył w oddali zielone palmy kokosowe. Przed nim była ziemia, to była wyspa. I kiedy José był wystarczająco blisko, po prostu wyskoczył od razu do wody i popłynął do brzegu. Kiedy do niego dotarł, po prostu od razu padł na plaży. Upadł i stracił przytomność. Jak się później okazało, José wyrzuciło na najbardziej południowy atol Wysp Marshalla o nazwie Ebon. Na szczęście mężczyzna znalazł się w dość korzystnym miejscu na wyspie, ponieważ wkrótce mógł zauważyć oznaki cywilizacji. Samotny domek na sąsiedniej wyspie. Te wyspy są tak blisko siebie, że ich mieszkańcy mogą po prostu przekrzykiwać się do siebie, na przykład hej, co tam, jak minął dzień i tak dalej. Co też zrobił José. Kiedy zobaczył parę wychodzącą z małego domku na sąsiedniej wyspie, zaczął krzyczeć i machać rękami, żeby zwrócić na siebie uwagę. Para, co logiczne, trochę się przestraszyła, ale jednak zbliżyła się do José. Łamaną angielszczyzną i gestami poprosili o nóż. José od razu spełnił ich prośbę. Potem para zaprowadziła go do swojego domu, pozwoliła mu się wykąpać po raz pierwszy od roku, dała mu ubranie, bo był praktycznie nagi, oraz jedzenie, na które José rzucił się od razu. Ale nie tylko głód dręczył już trzydziestosiedmioletniego José, był też spragniony kontaktu z ludźmi, bo nie rozmawiał z nikim od bardzo, bardzo dawna. Więc na początku po prostu bełkotał po hiszpańsku, nie przejmując się tym, że nikt na wyspie go nie rozumiał. W ogóle. Para wkrótce powiadomiła władze lokalne o José. Burmistrz wyspy zebrała zespół, by zająć się sytuacją. Obejrzeli łódź mężczyzny, którą znaleziono w pobliżu wyspy i zobaczyli w niej żywego ptaka, który był przywiązany za nogę. A także ptasie szczątki, kości, pióra oraz skorupę małego żółwia, która służyła jako kubek do picia. José nie umiał wytłumaczyć, kim jest i skąd pochodzi, więc dano mu marker i papier, by mógł to narysować. Ale to, co rysował, nie mieściło się w głowach ludzi wokół. Po prostu nie wierzyli, że to możliwe. Bo jeśli to, co próbował wyjaśnić José, było prawdą, oznaczało to, że na swojej łodzi przepłynął od dziewięciu do jedenastu tysięcy kilometrów przez Ocean Spokojny. A sama czterysta trzydzieści osiem dni. José poprosił też o telefon, żeby zadzwonić do swojej rodziny, ale mu odmówiono. Burmistrz podejrzewał, że ta osoba nie jest tym, za kogo się podaje.
Zwróciła się do policji i Ministerstwa Spraw Zagranicznych w stolicy Majuru, aby pomogli jej rozwiązać sytuację. José spędził pięć dni na Ebonie, a następnie został przetransportowany do Majuru, gdzie ostatecznie go zidentyfikowano. Wszyscy byli w szoku. Spędził jedenaście dni w szpitalu, a następnie wyruszył do Salwadoru, skąd pochodzi, aby połączyć się z rodziną. Wydawało się, że to kolejna piękna historia o ocaleniu. Ale do José było wiele pytań, które pewnie pojawiły się także u kogoś z was. Jeśli tak, napiszcie w komentarzach jakie. Najwięcej uwagi poświęcano temu, że w takich warunkach, w jakich przebywał mężczyzna, człowiek powinien był co najmniej zachorować na szkorbut, chorobę wywołaną niedoborem witaminy C. W Ukrainie ten witamina jest praktycznie niedostępna. Poza tym w to, że Ezechiel po prostu postanowił umrzeć z głodu, również wierzyło daleko nie wszyscy, zwłaszcza członkowie jego rodziny, którzy później sądzili się z José. Jednak liczne przesłuchania i badania sposobu przetrwania José potwierdziły prawdziwość jego historii. Co więcej, witaminę C mógł otrzymywać z mięsa żółwi. A jeśli chodzi o Ezechiela, to jest ciekawiej. Mógł z nim zrobić wszystko, co tylko chciał. Tylko problem w tym, że tego nie da się udowodnić. W żaden sposób, tak. Kochani, jeśli obejrzeliście to wideo aż do tej sekundy, wiedzcie, że jesteście najlepsi. Naprawdę was uwielbiam i bardzo doceniam to, że oglądacie mój kanał. Nigdy nie traćcie wiary w siebie. Wszystko będzie dobrze, obiecuję i gwarantuję wam to. Wierzę w to. Z wami był Wusanio. Obejrzyjcie proszę jeszcze to wideo i to. Ono jest naprawdę super. Kobieta, tutaj jest kosmos. Naprawdę. Obejrzyjcie. Świetne. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa!